W pierwszym utworze Czaty Śmiełowskie padły dwie nazwy okolicznych miejscowości przy Śmiełowie, Żerków i Jarocin. Żerków to jeszcze na początku wieku był dosyć ważny ośrodek handlowy w Wielkopolsce, a Jarocin, jak pewnie pamiętacie, był miejscem corocznych festiwali muzyki rockowej i tam zjeżdżali z całej Polski dosyć osobliwie, osobliwi ludzie stanowiący publiczność tego rodzaju muzyki. W roku, kiedy ja pisałem Pochwałę Łotrostwa, było już wiadomo, że festiwal się nie odbędzie. To był luty dziewięćdziesiątego piątego roku, ale z poprzedniego festiwalu jeden taki fan gdzieś tam przezimował w okolicach, w okolicznych lasach. Ja się na niego natknąłem, on tam się gdzieś tam zagubił, zapadł w sen zimowy i udało mi się z nim nawiązać dialog. To była dosyć wstrząsająca rozmowa i z niej powstał utwór Odpowiedź na ankietę Twój system wartości. Us- usiłowałem po prostu zawrzeć w tej piosence jego filozofię życiową, wykorzystując jego sformułowania i myśli. Politykami wisi, dorodnym kalafiorem, błogosławieni cisi i ci, co pyszczą w porę. Historia mnie nie bierze, literatura nudzi. Ja tam dziś w nic nie wierzę, a już na bank nie w ludzi. Nawet drzewa twardnieją, by przeżyć. Co tu mówić o ludziach, frajerzy? A jak się urządzili ci z władz i z opozycji, ten bił, a tego bili, obydwaj dziś w policji, więc żaden mnie nie skusi na byleć moje boje. Błogosławieni głusi i ci, co słyszą swoje, nawet drzewa by przeżyć. Korzenie zapuszczają głęboko pod ziemię. Katabas kirchę wznosi nie dla nas, a dla Pana, więc jakby sam się prosiłby z glana kapelana. Mnie tego nikt nie wrzepi, ja chcę mieć święty spokój. Błogosławieni ślepi i ci, co widzą w mroku, nawet drzewa rosną w ciemnościach. W dupie mają na czyich kościach. Mnie nie rajcuje kasa, kwatera czy gablota. Jak trafię skórę klasa, pieroga wyłomotam. Wykażę test, żem chiwnik, to w żyłę i odjadę. Błogosławieni sztywni i ci, co żyją z czadem. Nawet drzewa próchnieją przedwcześnie, a przecież istnieją bezgrzesznie.